Siemanko, siemanko, witamy. Nowy dzionek mamy. I like the view.
So blue.
Dobra, zaczynamy nowy dzień. Śmigamy do Bursy. Czekamy na nasz łódkę, aż odpłynie. Tutaj już stoi, czeka, ale mamy jeszcze pół godzinki, także posiedzimy sobie z takim widoczkiem. O, na Istanbul. Tak, bo mam ogólnie chorobę morską, także nie mogę pływać łodziami, ale nie mogę pływać dużymi promami, a małymi mogę pływać. Także taka to choroba morska, żeby nie pływać dużymi, a małymi łódkami. O, dobra. Zobaczymy. Mamy 2,5 godziny. Mam nadzieję, że nic mi nie będzie, że to jakoś przeżyję. Why we go to Bursa?
Bursa was the first capital city of the Ottoman Kingdom. They also having some UNESCO village. It's more than, I don't know, 8,800 years, 700 years old, something like this.
Nie.
Yeah.
No i właśnie dlatego tam płyniemy. <laughs> No i niestety nigdzie nie popłyniemy. Odwołane dzisiaj łodzie do Bursy. Nie ma dzisiaj żadnego, nie wiem, może z powodu pogody, może woda jest niezbyt przyjazna i dlatego nie pływają. No po prostu są odwołane. Oddali nam pieniądze za bilety i tam nie popłyniemy. A już jutro jest trochę za późno. Jutro już jest wtorek, a w czwartek już stąd uciekamy. Także już to będzie za późno dla nas. Już nie chcemy tak kurde na styk. No dobra, teraz musimy... You see? Good we didn't book the place, eh? Just asking. Dobrze, że nie zabukowaliśmy sobie jeszcze hotelu, tylko najpierw tam próbowaliśmy się skontaktować z nimi i zapytać o szczegóły. Także możemy teraz sobie spokojnie odwołać, a tak... No dobra, no tak miało być najwyraźniej. Dobra, zaplanujemy sobie co innego. Szkoda, że mam plecak taki naładowany rzeczami. Będzie trochę niewygodnie, żeby tu chodzić. Ach, kurde, chcieliśmy tam, było tyle rzeczy do spróbowania, co chcieliśmy sobie pojeść i jeszcze zobaczyć, bo tam obok jest takie miejsce, które jest na liście UNESCO. No jest tam co zobaczyć. No, nie tym razem, niestety. Szybka zmiana planu. No idziemy, postaramy się dzisiaj spróbować tą pidę, do której wczoraj nie mogliśmy tam dostać, bo było już zamknięte.
Nie wiem, czy uda nam się tam coś nagrać, bo tam naprawdę było tak strictly nie wolno nagrywać. I tam naprawdę oni patrzyli na nas tak troszkę spod kąta, jak widzieli, że mamy telefon i kamerę w rękach. No zobaczymy, pogadamy, zapytamy. Mam nadzieję, że nam pozwoli, albo jakoś z ukrycia jakieś szczętki, kawałki, jak to miejsce wygląda. Dobra, jesteśmy już obok miejsca z naszą pidą. Teraz muszę schować kamerę do kieszeni i poczekać, aż się ekran wyłączy, żeby nie było widać, że nagrywa. Mam nadzieję, że nam się uda coś nagrać, może, że nam pozwolą i tak dalej, i tak dalej.
He's still young. Cheese, some kind of pepperoni they have.
No. Otwierają dopiero od godziny 11, także musimy 20 minut sobie poczekać, więc na nasze szczęście nie aż tak pilnują, czy nagrywamy, czy nie, bo są zajęci trochę, nawet nie zwracają uwagi na razie na to, czyli jakieś takie ujęcia postaram się mieć. Zobaczcie, przyszła nasza pida. Kurde, jest to całkiem duże, zobaczcie na moją dłoń. Jest to kawał pidy. <laughs> Mamy dwa smaki. Za bardzo nie można tak kamerować, nie życzę sobie. Myślę, że jakbym był, albo chociażby mówiłbym po turecku, to by spokojnie pozwolili. Tak, po prostu chyba nie chcą za bardzo, żeby turysty... Jest to zbyt lokalne miejsce, jest to po prostu za dużo lokalesów i to chyba na tym bazują, żeby dać tą prywatność swoim ludziom, żeby sobie mogli spokojnie przyjść i zjeść i napić się herbatki, a nie, że od groma turystów tu przyjdzie i zacznie kamerą machać i robić zdjęcia. How you like?
Very hot.
Nie,
Was Very nice. With a lot of cheese and I don't know, it's similar like the pizza, but it's different flavor. Because they don't put any tomato sauce on the bottom.
Nie, no zaznaczam. Turkish pizza, no. Dobra, spróbujmy. Och. Jedni z pierwszych klientów dzisiaj tutaj.
Nice, huh?
Rzeczywiście ciasto jest naprawdę cieniuteńkie, jak włoska pizza, no.
It's always better. It's between American style and It was
Italia. A.
oh,
Dobra, wychodzimy z tego miejsca. Muszę przyznać, że to chyba najlepsze pide, jakie w ogóle w życiu jadłem. No nie wolno tam za bardzo kamerować, tak jak mówiłem. Gdybyś mówił po turku, gdybyś był albo Turkiem, to by ci pewnie pozwolili, byś zagadał. A tak, po angielsku czy Turkiem, to takie te miny były takie na nagrywanie, że lepiej nie nagrywać, nie psuć tego klimatu i się cieszyć. I naprawdę i tak udało mi się nagrać dużo, ile mogłem, ale what do you think about this pide?
oh, best pizza in my life.
Yeah, best pide in my life. Naprawdę, dla takiej pidy warto żyć. <laughs> To jest pida.
To jest
<laughs> O, no dobra.
pizza.
Dobrze, a taka pida kosztowała tutaj zaledwie 120 tych lirów. A ty, kotek, co? Koniec tego biedolenia. Lecimy na deserek. Wróciliśmy na Besiktas dzielnicę, bo tutaj ponoć mają bardzo pyszne deserki, więc no musimy je spróbować i zweryfikować, czy są takie pyszne, jak to ludzie mówią. A, jesteśmy. Już to widzę. Tak to się nazywa to miejsce. Już wam pokazuję to tutaj. Ponoć mają najlepsze deserki. Otwarte z 1965 roku. Wygląda wszystko pysznie. No. No. O. O.
Yeah, this two.
One and one. This and this. One. Yes, yes, yes. Jak widać, udało nam się jeszcze dostać stolik, jedyny wolny stolik dla dwóch osób. I udało nam się go zgarnąć. A, elegancko.
Dobra, i przyjechały nasze deserki. Mamy dwa deserki. To jest deserek, taki pudyń z filetu z kurczaka, który był serwowany dla sułtana w pałacu. A to był taki ala pudyń podgrzewany, ale to już nie pamiętam. <laughs> No i do tego mamy taki cynamonek. O. To jest bardzo gąbczaste, to tak jakby za dużo w ogóle mąki w tym było. W ogóle byś tego nie rozpoznał, że to jest kurczak. Wiesz, z kurczaka. Na sam koniec zostawia taki posmak. Na początku jest to taki słodki budyń waniliowy, który ma naprawdę jest bardzo gęsty, zbity, a na koniec zostawia posmak kurczaka. A że posypane zostało jeszcze z cynamonem, to już w ogóle.
Maybe you're supposed to put pepper, I don't know.
I think so.
So make it wrong. <laughs> Oh. Oh my god.
Very thick, eh? Yeah.
<laughs> Sweet chicken pudding. <laughs> But it's nice. Just think.
Yeah.
They probably, I think, they boil the chicken breast and make them as a very like thin pieces. They totally destroyed it and they mix with some very strong pudding.
No. No. <laughs>
<laughs> Something like that. Pudding with the chicken. But I like it.
Jest to super gęste, bardzo ciężko oderwać to od talerzyka. Jest to takie jakby za dużo w ogóle mąki było w takim domowym budyniu robiony. Jeszcze ten cynamon dałem. No bardzo dobre. Na początku jest to takie słodki budyń waniliowy, ale jak już to przełkniesz, to zostawia taki smak, czujesz tego kurczaka, filet z kurczaka po prostu. <laughs> Nie wiem, jak to zrobili.
But it's not like bad. It's good.
It's good, yeah.
But with the chicken.
<laughs> Yeah, you can feel the chicken breast, no?
Because it is.
Just the cinnamon. <laughs> This is the most crazy.
No, this is all chicken.
Nie. Jeszcze budyniu z kurczaka to nie jadłem w swoim życiu. To ciekawe, to jest bardzo <laughs> ciekawe. No dobra, przejdźmy teraz do drugiego deserku. Tak to się przedstawia, ten drugi deserek. Na słodko, skarmelizowane z góry wszystko. Zobaczmy, czy to też jest takie... No też jest bardzo ciężka konsystencja. Ciężko to oderwać. To się w ogóle klei. No jest to trochę cytrusowe, bardzo kleiste. Cynamonowe. No dobre. Much more thick.
It's totally like that.
Yeah.
Almost same flavor.
Almost. So
Maybe they're two the same.
Stop playing.
And it's more sweet. Similar.
Okay.
Anyway, for me it's like sweet melted dog.
Okay.
Yeah.
Which one is better for you?
For me, this is little, I don't know. This is more tasty. This is more chicken flavor.
Yeah, this is for sure more chicken flavor. And this is more cinnamon citrus flavor. No?
And I think I little checking now. Hey, somebody said it's from the Roman Empire.
Yeah.
From Roman to other country, other country to the Turkey. And now they put some rice powder and mastica.
No dobra, to zjedzmy sobie pudding kurczakowy.
I was thinking it's too different.
No.
Because their name is the different.
Yeah.
But it is the same. Kazandibi is the name.
No dobra. Deser z kurczaczka spróbowany był naprawdę niezły, jeśli chodzi, naprawdę warto spróbować kurczakowego puddingu. <laughs> Co mogę powiedzieć? No budyń z kurczaka, no. Sama nazwa, jak to brzmi, jeszcze posypana cynamonem albo cynamonem spieczonym z góry. Kto to w ogóle wymyślił? <laughs> Ja nie wiem. Ale jak najbardziej warte spróbowania.